Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam dziś na film z cyklu Wybierz kartę. Dziś sprawdzimy, jakie kroki w stosunku do Ciebie wykona osoba, o której w tym momencie myślisz w przeciągu najbliższych dwóch tygodni. Od lewej strony macie trzy talie kart. Talia numer jeden, numer dwa, numer trzy. Wybierzcie sobie talię kart, z której chcecie mieć czytanie i zaraz zobaczymy, co tutaj według kart, jakie, tak, jakie kroki wykona osoba, o której będziesz myśleć. Tak więc daję Wam chwileczkę na wybór talii i zaraz będziemy zaczynać. Ok, jeżeli już każdy wybrał swoją talię kart, najpierw zaczniemy od talii numer jeden. Jakie kroki w stosunku do Ciebie wykona osoba, o której w tym momencie myślisz? Jakie kroki w stosunku do Ciebie wykona osoba, o której w tym momencie myślisz? Tutaj karty pokazują jakieś kwestie rodziny. Ta osoba do końca nie wie, co tak naprawdę ma zrobić. Tu jest jakieś błędne wyobrażenie na temat, nie wiem, rodziny, na temat waszego związku. Ta osoba cały czas podejmuje decyzje. Ona, ona nie wie, czego chce, mam wrażenie. Jeżeli jesteście na takim etapie, że nie wiem, jesteście w tak zwanej separacji, być może macie ciche dni, a tutaj karty dalej pokazują, że ta osoba cały czas będzie się zastanawiała. Ona nie jest w stanie podjąć na obecną chwilę jakiejś konkretnej decyzji, właśnie z tego względu, że jej się coś wydaje, ona ma jakieś błędne wyobrażenia właśnie na temat rodziny, na temat związku, na temat tego być może, jak powinna wyglądać taka zdrowa relacja. Tutaj właśnie karty mówią bardziej o, o takiej, o takiej niewiadomej, o um, trudnościach z podjęciem jakiejś konkretnej decyzji, właśnie z tego względu, że ta osoba, ona sama nie wie, czego tak naprawdę chce i tego, jak pewne rzeczy powinny wyglądać. Tak więc tutaj karty nie pokazują żadnych takich konkretnych kroków, konkretnych sytuacji, które miałyby się wydarzyć. To teraz sprawdźmy talię numer dwa. Zobaczymy, co tutaj u Was karty pokażą.
Talia numer dwa. Jakie kroki w ciągu najbliższych dwóch tygodni wykona osoba, o której w tym momencie myślisz? Jakie kroki w ciągu najbliższych dwóch tygodni wykona w stosunku do Ciebie osoba, o której w tym momencie myślisz? Jakie kroki wykona osoba, o której w tym momencie myślisz w ciągu dwóch tygodni? Co ta osoba zrobi w stosunku do Ciebie w przeciągu najbliższych dwóch tygodni? Jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą talię kart, tutaj mam wrażenie, że ta osoba w pewien sposób będzie chciała troszeczkę Was oczarować, ale mimo wszystko będzie, no, że tak powiem, w dalszym ciągu podejmowała jakieś decyzje. Może ta osoba tak naprawdę ma jeszcze kogoś innego na oku, może ta osoba jeszcze myśli o kimś innym, ale mimo wszystko wybiera Ciebie i wchodzicie na level wyżej. Ta osoba ma w dalszym ciągu ochotę, chęć pracować z Tobą, być może nad znajomością, nad relacją. Tutaj też mogą być jakieś kwestie zawodowe, które Was łączą, ale jeżeli chodzi ogólnie o osobę, o której pomyślałaś bądź pomyślałaś, to ja bym jej do końca nie ufała, a z tego względu właśnie, że tutaj ona się pokazała w karcie maga, a mag to jest taka osoba, która nas oczaruje, ona wie, jak ma się zachować, co ma powiedzieć, żebyśmy, że tak powiem, my byli nią zauroczeni, oczarowani, żeby ta osoba w pewien sposób nas przyciągała, ale ta osoba nie jest do końca szczera. Tak więc tutaj karty też pokazują, że osoba, o której myślałaś bądź myślałeś, ta osoba będzie cię w dalszym ciągu czarować, ale mimo wszystko ta osoba będzie chciała podjąć jakąś decyzję, będzie się nad czymś zastanawiała, ale wybierze, mam wrażenie, że wybierze ciebie, prawda? I w dalszym ciągu będzie chciała pracować nad waszą znajomością, nad waszą relacją. To teraz sprawdźmy talię numer trzy. Zobaczymy, co tutaj u Was karty pokażą. Talia numer trzy. Jakie kroki w ciągu najbliższych dwóch tygodni wykona osoba, o której w tym momencie myślisz? Jakie kroki w stosunku do Ciebie w przeciągu najbliższych dwóch tygodni wykona osoba, o której w tym momencie myślisz? Jakie kroki w przeciągu najbliższych dwóch tygodni wykona osoba, o której w tym momencie myślisz? Co ta osoba zrobi?
Ok, ja nie odwracam kart. Jeżeli chodzi o osoby, które wybrały trzecią talię kart, tutaj, kochani, mam wrażenie, że ta osoba w dalszym ciągu będzie chciała pracować nad znajomością z Tobą, nad relacją z Tobą. I tutaj może się wydarzyć, że może się wydarzyć taka sytuacja, że coś tak jakby się całkowicie zmieniło. Tu mam na końcu kartę koła, a czyli teoretycznie ta osoba inwestuje w Ciebie, pracuje nad Waszą relacją, ale mimo wszystko nagle coś się zmienia. Tutaj, że tak powiem, wchodzi, um, wchodzi kwestia losu, kwestia przeznaczenia. Coś się nagle może zmienić. Nawet jeżeli, że tak powiem, w przeciągu tych najbliższych dwóch tygodni nie będzie właśnie mm, jakichś takich radykalnych zmian, które mogą właśnie wychodzić ze strony tej osoby, które ta, które ta osoba może podejmować, to tutaj właśnie są jakieś takie mm, drobne, drobne kroczki, pracujecie, jest dalej tak jak było i nagle coś się dzieje i zupełnie inaczej wygląda wasza znajomość. Tak więc tutaj mam wrażenie, że będą jakieś takie kwestie przeznaczeniowe wchodziły w grę. Los tak naprawdę zdecyduje o tym, jak dalej powinna wyglądać wasza znajomość, jak dalej, co dalej będzie między wami. Bo tutaj mam wrażenie, że nie do końca, niewiele się może zmienić, bądź też właśnie będzie taka sytuacja, że ta osoba zrobi coś takiego niespodziewanego, co cię bardzo zaskoczy, może cię zszokować. Wasza właśnie znajomość, relacja może się zmienić o te sto osiemdziesiąt stopni, wejdzie na zupełnie inny level. Tutaj też karta może mówić właśnie o osobach, które być może mają już swoje dzieci. Być może wychowujecie wspólnie jakieś dzieci i tutaj nagle są jakieś, że tak powiem, niespodzianki od losu. Tak więc u osób, które wybrały trzecią talię kart, no te dwa tygodnie mogą być, że tak powiem, takie bardzo zaskakujące, jeżeli chodzi o relację z tą osobą, o której w tym momencie myślałaś bądź myślałeś. Ale pamiętajcie, kochani, że to są tylko karty, tak więc o tym, jak wygląda nasze życie, to tak naprawdę my decydujemy. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały trzecią talię kart. Dziękuję wszystkim za dzisiejszy film i zapraszam na inne. Pa, pa!